Czy cynamon może poprawić Twoje libido? Ta mało znana tajemnica natury może przynieść rewolucyjne korzyści dla Twojego zdrowia seksualnego. Cynamon to nie tylko popularna przyprawa w kuchni, ale także potężny afrodyzjak. Badania wykazały, że jego regularne spożycie może zwiększyć przepływ krwi, poprawiając tym samym funkcje seksualne. Cynamon zawiera związki, które pomagają rozszerzać naczynia krwionośne, co może prowadzić do poprawy erekcji u mężczyzn i większej wrażliwości u kobiet. To jednak nie koniec korzyści. Cynamon jest także bogaty w przeciwutleniacze, które zwalczają stres oksydacyjny, często odpowiedzialny za spadek libido. Regularne spożycie cynamonu może pomóc w zrównoważeniu poziomu cukru we krwi, co jest kluczowe dla utrzymania energii i witalności. Dzięki temu możesz cieszyć się lepszym samopoczuciem i większą ochotą na intymne zbliżenia. Aby skorzystać z dobrodziejstw cynamonu, dodaj go do swojej codziennej diety. Możesz posypać nim owsiankę, dodać do kawy czy smoothie. Pamiętaj jednak, aby nie przesadzać. Zalecana dawka to maksymalnie 1 łyżeczka dziennie. Czy już wiesz, jak wprowadzić tę niesamowitą przyprawę do swojego życia? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naturalnych sposobach na poprawę zdrowia seksualnego, śledź nasz kanał i nie przegap kolejnych inspirujących treści.